Siemano, z tej strony sajk.pl. No i w dzisiejszym odcinku rozpocznę kolejną z serii z Minecrafta, z tym, że ta oto seria będzie nosiła nazwę Minecraft Mody czy coś w tym stylu. Będę w niej prezentował różne modyfikacje do Minecrafta i pokazywał, jak je instalować oczywiście. A więc zaczynajmy w dzisiejszym odcinku pewnie przez wielu z Was znana, myślę, że też doceniana modyfikacja, która nosi nazwę Optifine. Jak pewnie większość z Was wie, modyfikacja ta pozwala nam jakby na większą osiągalność Minecrafta, nie wiem, jak to powiedzieć, aby nasz Minecraft szybciej pracował. No, wypadałoby, żebyśmy mieli zainstalowaną tą akurat modyfikację. No to może zaprezentuję, jakie opcje ona dodaje. Jedną z opcji jest pod lewym kontrolem, pod lewym kontrolem, pod lewym kontrolem. Co może być pod lewym kontrolem? Pod lewym kontrolem mamy przybliżenie. Ale to nie wszystko, co dodaje ta oto modyfikacja. Ta oto modyfikacja dodaje także więcej opcji w menu. Przejdźmy już może do nich. Tutaj pewnie już wszystko mieliście, ale w video settings, nie będę robił z siebie Anglika. Tutaj też mieliśmy, ale przejdźmy do animacji. Możemy wszystko wyłączyć, dzięki czemu będzie pracował nam Minecraft dużo, dużo, dużo szybciej. No i myślę, że jak będziecie mieli tak ustawione, nie tak, tylko tak jak ustawicie, będzie wam bardzo, bardzo, bardzo to ułatwiało pracę z Minecraftem. Przejdźmy do detali. Tutaj też powinniśmy mieć wszystko na off. Grasu się nie da. Dropped item fast. Fast powinniśmy mieć wszystko na fast. Jak się nie da, to bierzmy fast zawsze. Fast. No i voucher. Server textures. No tutaj to już według własnego uznania. Nie wiem, czy to nawet dodaje <laughs> do modyfikacji, ale modyfikacja, jak zauważyliście pewnie, dodaje nam to okienko texture packs, dzięki czemu nie musimy tego robić jak kiedyś za pomocą save and quit i wychodzenia do texture packów, tylko możemy to zrobić tym razem za pomocą single. Już wejdę, wrócę na Na save'a. Możemy to zrobić w menu. No i od razu zmienimy tekstur packa na jakiegoś. Zaprezentuję to wam na misję. Nie wiem, czy będzie działało, ale to trudno. No i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. O! Ciekawe będzie trawa pewnie wyglądała. Mówię wam. O, trawa normalnie wygląda. Pierwszy tekstur pack, na którym trawa normalnie wygląda. U mnie. No i to chyba na tyle. Za chwilę przejdę do instalacji tego modu. No to widzimy się za chwilę. Siemano, ja znów z wami jestem i wchodzimy w link podany w opisie filmu, który będzie, i wybieramy wersję Optifine'a, którą uważamy dla nas za odpowiednią dla swojego komputera. Ja wybiorę Ultra, wezmę Download, kliknę, czekamy to 5 sekund i klikamy później Skip Ad, chyba. Tak jest. Pobieramy Optifine'a, tak jest. Jak już go pobierzemy, to klikamy procent appdata procent Minecraft bin i otwieramy go przez archiwizer. I gdy już otworzymy, usuwamy metainf, tak, i przerzucamy zawartość tego wszystkiego. Ja już nie będę tutaj przerzucam, ja już nie będę tego przerzucał, ponieważ wszystko to mam. Tak bardzo jest prosta instalacja Optifine'a. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Do usłyszenia raczej. Cześć.